Filmik na temat platformy, która jest, no wydaje mi się, że niezbędnym dodatkiem, narzędziem w pracowni każdej skraperki, ale nie tylko skraperki, ponieważ ja skraperką nie jestem, przynajmniej nie tak docelowo i, i przede wszystkim, a tej platformy używam dość regularnie. To jest platforma marki Tonic StudioTim Holtz. Tutaj kooperacja chyba nastała jakiś czas temu i mm, dwie, dwie marki połączyły się, jeśli chodzi o produkty właśnie takie narzędziowe. I muszę Wam powiedzieć, słuchajcie, że długo się nosiłam z zamiarem zakupu tejże platformy, ale na pewno tego zakupu nie żałuję. Platforma ma wymiar roboczy, taka, ten, ten obszar roboczy ma dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden centymetrów. Sama platforma jest troszeczkę większa, nie wiem, może ma dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć, może troszkę mniej. W każdym razie te miarki czarne, które są tutaj i w pionie, i w poziomie, mają dwadzieścia jeden centymetrów. <clears throat> Do y, tej platformy, y, oczywiście tamte firmowe są większe, y, dołączone są magnesy, one są mniej więcej, y, mają średnicę około chyba dwóch centymetrów i są może ciut grubsze, ale gdzieś mi zginęły, więc sobie wzięłam takie zwykłe neodymowe, które wykorzystuję do y, y, albumów jako zamknięcia, ale one też spokojnie działają. Tutaj jest po prostu obszar y, w, y, namagnesowany z magnesem pod spodem wbudowanym i dzięki temu te magnesy się tutaj trzymają. Te magnesiki mają za zadanie przy tej platformie przytrzymać Wam kartkę papieru, na której będziecie odbijać stempel. Po co? Zaraz Wam pokażę po co. Tylko jeszcze parę słów na temat samej tej klapki, tej ruchomej części platformy. Ją, gdy pójdzie platforma do, do pionu, tutaj zobaczcie, w momencie, gdy się ją ustawi pod kątem prostym, to można ją po prostu wyjąć, tak? I przełożyć. Po co? Ano po to, że z jednej części, z jednej, przepraszam, z jednej strony platforma ma taki ogranicznik jakby, to jest taki, słuchajcie, próg. Z tej strony I z tej strony. I teraz tak. <clears throat> Tu jest troszeczkę jakby ta platforma podwyższona, widzicie? Tutaj jest płaska. Dlaczego? Dlatego, że y, z tej strony, gdzie mamy to podwyższenie, ta y, część właśnie do stemplowania jest troszeczkę podniesiona, ja nie wiem o ile, o jakieś chyba trzy milimetry, ponieważ tu macie takie oznaczenie, rubber, tak? Guma. Czyli tutaj, jeżeli to napis rubber macie do góry, to znaczy, że możecie sobie odbijać stemple gumowe. Jeżeli macie napis clear, to możecie sobie odbijać stemple akrylowe. Czemu taka różnica? <clears throat> Ponieważ stemple różnią się grubością. Dlatego jedna część tej platformy jest płaska, druga jest troszeczkę tutaj podniesiona właśnie po to, żeby nie trzeba było podkładać nic pod ten stempel, tak? To znaczy, żeby on po prostu w momencie, gdy zamkniemy tą klapę tej platformy, żeby on nam po prostu ten stempel przycisnął do kartki, żeby on się po prostu odbił. I teraz tak. Mm, dlatego to jest wyjmowane i dlatego to się po prostu przekłada z jednej na drugą stronę. I teraz tak, słuchajcie, możemy sobie dzisiaj poodbijać, pokażę Wam stemple takie zwykłe, yy, silikonowe, czy tam ja nie wiem, jak one się nazywają, chyba też akrylowe, chociaż bardziej akrylowe są tego typu stemple. Yy, Kaisercraft, ten akurat dostałam w prezencie ostatnio od mojej Idasi i też sobie go odbijemy, słuchajcie. Są stemple gumowe, które zobaczcie dodatkowo mają jeszcze doklejoną piankę i yy, ja akurat tego stempla na tej platformie nie odbijałam, ponieważ ja go w ogóle odbijam tak po prostu, wiecie, yy, no ręcznie, ale mam tutaj stemple z A B Studio, które są cieńsze. Spójrzcie, widzicie, jak się stemple mogą różnić grubością? Zobaczcie, przyłożę o w ten sposób i jest ze dwa milimetry grubszy ten Finnabair od tego A B Studio. Także to ma znaczenie. Yy, chciałabym, tutaj mam kilka takich stempli właśnie yy, A B Studio do odbicia, to sobie zobaczymy, jak to wszystko fajnie będzie nam działać. I tu mam takie dwa stemple marki Happy Stamps. Ostatnio sobie właśnie yy, do paczki detowej je zamówiłam, bo yy, zachwyciły mnie te, zobaczcie, te kobiety, które są tutaj po prostu yy, No są cudne. Już zrobiłam sobie z nimi jedną pracę, z jedną z nich i też sobie zobaczymy, jak te stemple clear, przezroczyste z tego cieńszego tworzywa, jak one nam się tutaj fajnie odbijają. Znaczy ja już wiem, że się fajnie odbijają, bo widzicie, że je użyłam, ale zobaczymy sobie, pokażę Wam, jak one się będą nam na tej platformie odbijały. Co ma jeszcze znaczenie, jeśli chodzi o odbicie takiego stempla? Znaczenie bardzo duże ma papier, jakiego używamy, bo mam tutaj pozornie takie same dwa kawałki papieru białego, tak? Jest też papier skrapowy, który wiemy, że jest fajny, gładki i w ogóle mniumniuśny. I na nim sobie możemy odbijać yy, bezkarnie wszystko yy, równomiarowo. Natomiast ja Wam pokażę, może zobaczycie. Spójrzcie, to jest papier akwarelowy, gruby, dwieście chyba pięćdziesiąt z tego co kojarzę. Nie wiem, czy Wy to widzicie, powinniście widzieć. On ma swoją fakturę. I to jest problem. My czasem potrzebujemy y, takiej właśnie faktury y, do jakiejś tam naszej pracy. No i jeżeli byśmy chcieli odbijać tak po prostu na y, zwykłym jakimś bloczku ten stempel, no to <laughs> uwierzcie mi, nie ma szans na to, żeby odbić go prawidłowo i w całości równo y, za pierwszym razem. Po prostu on nie przylgnie. A drugi raz ręką nie przyłożymy stempla idealnie tego samego do tego, do tej y, niedoskonałej odbitki, którą wykonaliśmy za pierwszym razem. Tu jest papier gładziusieńki, y, nie mający żadnej faktury. Y, zwykły blok techniczny, y, dwieście pięćdziesiąt y, kupiona w papierniku. No i weźmiemy sobie ten papier skrapowy, który wcześniej Wam tutaj pokazałam. Poodbijamy sobie teraz stempelki. Co jeszcze nam ta platforma gwarantuje, dodam? Gwarantuje nam to, i po to są właśnie te nasze, zobaczcie, magnesiki, że jak sobie położymy kartkę i wybierzemy sobie miejsce, w którym chcemy mieć, na przykład na większej kartce, tak, o, odbity stempel, bo na przykład, no nie wiem, robimy taką kartkę albo stronę w albumie, gdzie dany stempel musi być konkretnie w tym miejscu, a nie w innym, tak? No to musimy sobie, o, przypinamy go sobie tymi magnesami i naklejamy na tą stronę i wtedy sobie go przybijamy. Jak nam nie wyjdzie dobrze, smarujemy jeszcze raz stempel yy, tuszem i przybija, i przykładamy raz jeszcze do skutku, tak? Aż nam to wyjdzie tak, jakbyśmy chcieli. Chciały. Dobra, słuchajcie. No to żeby nie marnotrawić czasu i żeby sobie na przykład Najpierw muszę zamocować stempel na, na tej, yy, na platformie, tak? To jest stempel gumowy. Najpierw go sobie, zobaczcie, przytulę do tej mojej klapy. Teraz jak on już jest przyklejony tam, gdzie ja chcę, to sobie biorę tusz. Ja sobie teraz wezmę memento. Wytuszuję sobie jajka. Założę sobie z powrotem to i stempluję. Dociskam, wcale nie za mocno, bez przesady. Jak coś nie wyjdzie, ten sam proces powtórzymy. Ale mi wyszło. Wyszło idealnie. Już pomijam fakt, że jakość stempla też ma potworne znaczenie i akurat tutaj, jeśli chodzi o A B Studio, to gorąco polecę. Yy, tak więc mamy odbity stempel gumowy. Teraz może sobie zrobię coś na tych, na tym papierze, może jakąś fajną karteczkę wielkanocną, nietypową, zobaczymy. Teraz sobie, słuchajcie, przyłożę kawałek kartki. Może niekoniecznie ten, bo ten jest jakiś taki długaśny. O, przyłożę sobie magnesy. O, i teraz sobie wybiorę stempel. Tududu, tududu. Może sobie wezmę ten nowy, czyli mój prezencik, jeszcze nie śmigany, to pośmigamy go sobie tutaj razem. Mhm. Trzeba ostrożnie, bo yy, jak te stemple akrylowe, clear stamps są takie nówki, sztuki nieśmigane, to ciężko odchodzą od yy, tej folijki, do której są fabrycznie przytwierdzone. No ja zawsze <laughs> mam wrażenie, że jak za mocno pociągnę, to mu zrobię krzywdę, więc ściągam cierpliwie, sami widzicie. Zobaczcie, że to jest um, nowiusieńki stempelek. I teraz tak, ja sobie ten stempelek przykładowo, prawda, wymarzyłam, no nie wiem, dajmy na to w tym miejscu, tak?
O, tu mam też taki próg i tutaj, który mi ten stempel przytrzymuje w ogóle. No i teraz muszę zamienić tą platformę, bo było na rubber, czyli na gumowy stempel. To sobie przekręcam, żeby było na clear. I bęc, on mi się teraz do tej platformy przylepi pięknie i cudownie. A jak nie, to mu pomogę. I ja go sobie teraz pokryję też memento. O. A wiecie co? A dobra, nie będziemy zmieniać. Okej. I sobie przykładam. Też się ładnie odbił, wiecie? <laughs> Może dlatego, że nowy. Mhm. O, bardzo ładnie. Cały tusz zszedł, który miał zejść. Super mi się podoba. Zaraz Wam pokażę. Chciałabym po prostu zrobić Wam taką odbitkę, która wcale nie wyjdzie ładna i zaraz mi się to uda z tą kartką. To jest ta kartka akwarelowa, która ma fakturę na sobie. Tak, czyli nie jest to gładziusieńka, fajna kartka, a przecież i to się zdarza, tak? Zdejmę sobie tą jedną piękną panią. Dam ją sobie tutaj. Przykleję sobie. Zatuszuję. Zakładam platformę i odbijam. I zobaczcie. Nie mogę teraz tego ruszyć, bo to musi być w tym samym miejscu. No nie odbiła się cudownie. A wiem, że może się odbić cudownie, bo już robiłam dzisiaj z nią, z tą jej koleżanką, z tym drugim stempelkiem, robiłam z nią pracę. I już wiem, że te panienki na takim papierze trzeba odbijać dwukrotnie, przynajmniej. Teraz jest super. I zobaczcie. Drugi raz, mając stempel na bloczku, nie zrobicie takiego myku, bo po prostu nie utraficie. Spójrzcie, jakie tu są detale.
Widzicie? Buzia, warkocz, zarys szyi, twarzy, yy, nawet obojczyk. Nie da rady po prostu tego powielić yy, w tym samym miejscu, yy, stemplując tylko i wyłącznie na zwykłym bloczku, tak? I teraz tak, bierzemy sobie drugą panią. Trzymamy je, o. O. Miarka, gdyby coś nam się przesunęło, też pomaga nam zapamiętać na przykład, na którym, tutaj w tym wypadku, na którym cal, calu jest ten brzeg kartki, tak? Więc gdyby nam się coś tam przesunęło, a na przykład jest taka praca, że musimy mieć dokładnie wszystko co do cala, no to pamiętamy. Także miarki też nie są yy, tak zupełnie bez powodu w tej platformie zrobione. No ta prawie idealnie, ale tutaj jeszcze troszeczkę trzeba zrobić poprawkę. Swoją drogą to też jest bardzo dobry tusz. Jeżeli ktoś nie ma dobrego tuszu, to tym bardziej y, będzie musiał taki proces powtarzać. O, teraz jest super. Teraz jest tak, jak być powinno. Jest idealnie, zobaczcie. Zdejmiemy sobie. Bardzo dobrej jakości stemple, bardzo mi się podobają. Happy Stamps. Są w sklepiku w Craftvenie, także możecie sobie zobaczyć. Jest jeszcze kilka innych wzorów, są chyba dwie czy trzy panie dodatkowo, inne niż te, co ja posiadam, więc bardzo fajne, bardzo takie, te stempelki są lepkie, bardzo ślicznie przywierają do albo bloczka, albo właśnie do platformy. Co tutaj teraz sobie zrobimy? Weźmy sobie stempel Agaterii, tak? Weźmy sobie stempel Agaterii, zrobimy sobie odbitkę. O, o, najpierw sobie ją zmocujemy, przykleimy.
To jest mój bardzo stary stempel, ale działa cały czas. Bardzo go lubię, bo fajny wzorek. I teraz odbijamy. Zobaczcie. Widzicie? Bardzo fajnie się odbił. Ale nie daj Boże, odbijałabym na przykład na tym papierze chropowatym, to teraz spójrzcie na ten wzór tego pisma, takiego ala gazetowego, tak, czy książkowego. No, nie powtórzę tego, po prostu nie powtórzę bez użycia takiego narzędzia. I jeszcze raz sobie wrócimy do y, tej y, strony na stemple gumowe. I ja Wam tutaj jeszcze chciałabym pokazać jeszcze jedną rzecz na, <clears throat> na papierze właśnie akwarelowym, tym, który właśnie posiada tą fakturkę. Teraz tak. On co prawda z drugiej strony jest gładziutki, ale mi zależy właśnie na tym, na tej stronie, która jest szorstka. I zrobimy sobie stempelek z A B Studio, dwa stempelki z A B Studio gumowe. Najpierw je przykleimy, teraz je natuszujemy, zakładamy, stemplujemy. No i zobaczcie na rękę. No niekoniecznie się dobrze odbiła. Tutaj grzybki też widzę, że mogłyby wyjść wyraźniejsze. Tak więc sobie ją poprawimy, tą odbitkę. Jeszcze raz. Widzicie? I to jest właśnie papier, yy, który jest po prostu taki z fakturą, chropowaty.
Tu i docisnąć trzeba jak należy. No i oczywiście <laughs> utrafić w te same miejsca. A teraz jest gites majonez, zobaczcie. Tu nawet za mocno docisnęłam. No, także yy, słuchajcie, serdecznie polecam. Yy, wydaje mi się, że yy, na warsztacie każdej skraperki czy osoby, która w jakiś tam sposób, czasem, tak jak ja w ramach odskoczni, zrobi sobie coś papierowego yy, i lubi sobie czasem odpocząć od mediów, bo ja tego potrzebuję. Musi się troszeczkę inaczej podziać raz na jakiś czas u mnie, żebym po prostu nabrała dystansu do swoich własnych prac i miała czas przemyśleć, co bym chciała jeszcze innego zrobić. Także platforma serdecznie polecam. W sklepiku Craftveny u Marty na pewno ją znajdziecie i jest teraz dostępna. A gdyby nawet nie było, to śmiało możecie zamawiać. Marta na pewno ściągnie, albo Kasia. Także serdecznie Wam dziękuję. Mam nadzieję, że w jakiś sposób pomogłam, <laughs> zainspirowałam do tego, żeby pomyśleć chociażby o, o ułatwieniu sobie pracy w Waszej pracowni. Jeśli tworzycie albumy, musicie sobie coś zaplanować przestrzennie, a czasem wiadomo, zdarza się, że coś odbijemy niewyraźnie, coś nam nie wyjdzie. Po co marnować papier, wyrzucać, odbijać w nieskończoność do momentu, aż wyjdzie to nam dobrze, skoro można to zrobić za pierwszym razem. No prawie za pierwszym. Dzięki Wam bardzo, do zobaczenia, pozdrawiam, pa!